Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy, co zrobić, jeśli nie wierzysz w swoje manifestacje. Po prostu ich nie czujesz. Myślisz, że są wymyślone, to się nigdy nie stanie. Wydaje mi się, że często się tak zdarza, bo są one, nie wiem, chcesz, dzisiaj zarabiasz 2000, a chcesz zarabiać 10 tysięcy, prawda? I to jest tak odległe dla ciebie, że wydaje się nieosiągalne. Jest kilka elementów tutaj, więc nasz umysł z psychologii, nasz umysł nie wie, co jest dobre, co jest złe.
Wydaje.
Umysł, jego zadaniem, jego jedynym zadaniem jest, żeby cię chronić.
Okej.
Żeby cię chronić, czyli trzymać cię w tym samym miejscu, w którym jesteś. Czyli dlatego zawsze wracamy z powrotem do tego, co jest naszą bazą. Czyli jeśli moja baza jest zarabiam 2000, to twój umysł będzie czuł się bezpiecznie w tym miejscu. I dlatego twój umysł będzie próbował cały czas z powrotem przynieść cię do tego punktu wyjścia, prawda? I jeśli ty teraz zaczniesz mówić, zarabiam 10 koła, zarabiam 10 tysięcy, zarabiam 10 tysięcy, twój umysł znowu wchodzi w grę i mówi, nie, nie, nie zarabiasz 10 tysięcy, zarabiasz 2000, zarabiasz 2000. I to wszystko jest tak sprzeczne i przecież to jest bzdura, nigdy się nie stanie. I nawet jeśli w to nie wierzysz, to jeśli będziesz powtarzać cały czas w kółko to samo, w kółko to samo, w kółko to samo, twój umysł, twoja podświadomość wyłapie to jako prawdę. Tak jak przed chwilą powiedziałam, że twój umysł nie wie, co jest złe, co jest dobre, nie odróżnia tego, tylko co będzie słyszał cały czas. Czyli jeśli ja sobie wmawiam, jestem biedna, jestem biedna, jestem biedna, to tak się staje i to do siebie przyciągam. Jeśli ja sobie codziennie wmawiam, jestem bogata, jestem bogata, jestem bogata, prędzej czy później twój umysł będzie to słyszał tyle razy, ale musi to usłyszeć naprawdę wiele razy, żeby zaczął w to wierzyć. I żeby zaczął w to wierzyć i przyciągać ci różne sytuacje, które spowodują, że ty małymi kroczkami dojdziesz do tego momentu, ok? Czyli summa summarum chodzi o to, że jeśli nawet nie wierzysz, powtarzaj, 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 powtarzaj. Ja dojdę do tego momentu, powiem wam, jak dużo trzeba tego powtarzać, bo ja kiedyś myślałam, a tam powtórzę sobie 2 razy dziennie, będzie git. No tak nie jest, bo jeśli mamy tyle myśli przez cały dzień, większość z nich jest negatywna, większość z nich jest na automacie, wszystko jest w sumie w automacie, 99%, żeby teraz przekonać nasz umysł, że co innego jest prawdą, naprawdę dużo tego musimy słuchać, ale na to też mam rozwiązanie, nie martwcie się. Ale tyle chciałam powiedzieć, że jeśli nawet nie wierzysz, nie czujesz, powtarzaj, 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 nie poddawaj się i za każdym razem, kiedy usłyszysz taki głos w głowie, który ci mówi, to jest bzdura, no co ty, co, Żartujesz sobie? Wiesz, o co chodzi? Masz tutaj gdzieś na ramieniu jakiegoś diabła i aniołka. I aniołek mówi tak, zarabiam tyle, zarabiam tyle, jest fajnie. <laughs> Nie wiem, czemu weszłam w tę osobę. A diabeł ci powie, bzdura. Wyrzuć tego diabła, okej. I powtarzamy to samo, to samo, to samo. Cały czas i łap się na tym. To też chodzi o to, żeby się łapać na tym. Okej, wow. Głęboki wdech, wydech. I znowu wracam, znowu wracam, znowu wracam. I będziemy to wałkować do tego momentu, aż w końcu to przyjdzie do nas. Okej? Mam nadzieję, że Wam to pomogło. I idziemy dalej.